No witajcie. Dzisiaj przyszły takie pytania właśnie dotyczące Reiki, seansów Reiki. Co Reiki może właściwie zrobić? Reiki jest taką uniwersalną energią, którą, z którą możemy wysłać osobie chorej, czy którą możemy wesprzeć osobę, którą możemy tutaj podbudować osobę. Chciałam Wam powiedzieć właśnie dzisiaj, troszeczkę opowiedzieć o Reiki, tak krótko, konkretnie, czym właściwie zajmuję się, jeżeli chodzi o Reiki. Kiedy, kiedy pierwszy raz przechodziłam swój kurs Reiki, było to w roku dwa tysiące dziewiątym, Reiki było właściwie już takie bardzo, bardzo rozprzestrzenione. Co mnie przyciągnęło do Reiki? Właściwie Reiki samo mnie przyciągnęło. Zawsze od, od dzieciństwa miałam taką misję uzdrawiania, że wszystko trzeba udoskonalać, uzdrawiać, wspierać energią. I natrafiłam na bardzo fajnego nauczyciela Reiki. Robiłam swój pierwszy stopień w Edynburgu u takiej nauczycielki Margaret, bardzo miło to było. I zaczęłam praktykować. Od roku dwa tysiące dziewiątego zaczęłam wymieniać po prostu się doświadczeniami, praktyką z różnymi osobami. Później w czasie lat zrobiłam sobie Reiki dwa i Reiki trzy i stopień nauczyciela, ale nie uczę Reiki z tego względu, że nie mam na to czasu, gdyż bardzo kocham, jak wiecie, karty, bardzo lubię Wam pomagać, chociaż dużo robię seansów Reiki. Seansów Reiki na odległość, ale też e, niedługo będę robiła Reiki, e, będzie możliwość przyjścia do mojego gabinetu, do mojego domu e, i wtedy e, też będą takie seanse e, takie bezpośrednie. Co, czego się możemy spodziewać tutaj podczas takiego seansu Reiki, seansu Reiki właściwie na odległość, jeżeli chodzi o te, o takie rzeczy. Co, czego się możemy spodziewać? Pierwsza sprawa. Zgłaszają się często do mnie osoby, które mają jakieś problemy, czy z lękami, czy z niepokojami, czy z różnymi rzeczami. Ja zazwyczaj zalecam im, robię taki program energetyczny, w jaki sposób można im pomóc, ale też wykonuję seanse Reiki. Seanse Reiki, które, gdzie pracuję na zdjęciu danej osoby, oczyszczam energię, ale potem też wspieram, czyli kieruję tą energię w miejsca, które potrzebują danego wsparcia. Energia ze zdjęcia, najlepiej, żeby to było zdjęcie aktualne, pokazuje stan fizyczny i energetyczny danej osoby. Pokazuje energię, która się w danym momencie i witalność w danym momencie, jaką ta osoba reprezentuje. Reiki, wysyłając taką potężną energię, która przepływa przez nas, bo ta Reiki do mnie nie należy, tylko ta energia przepływa przeze mnie, jest takim kanałem. Ten kanał oczywiście musi być czysty, bo my musimy dbać o własne ciało, o własne rzeczy. Więc zazwyczaj, kiedy zgłasza się do mnie klient, Umawiamy się na odpowiednią godzinę albo mówię, kiedy wykonuję tą energię, ta osoba może być jakby mentalnie przy tym, ewentualnie nie musi, wysyłam tą energię, ale większość osób chce, pali wtedy świecę, relaksuje się, leży sobie w stanie relaksacji. Taki seans na zdjęciu trwa około piętnastu, piętnastu minut. I jakie są zalecenia? Zawsze, zawsze mówię klientom, żeby dużo pili wody, żeby się nawadniali, z tego względu, że toksyny, które gdzieś są u nas w ciele, one się poprzez nasz system, one wtedy się uwalniają, to jest na pu-, na punkcie fizycznym. Nie ma znaczenia, czy osoba jest przy mnie, czy jest daleko. Energia Reiki wysłana komuś, oczywiście w dobrej wierze, działa bardzo mocno, działa bardzo silnie, działa wspierająco. Możemy wysłać Reiki osobie chorej, czy możemy poprosić o opiekę podczas operacji, czy podczas na przykład lotu. Dużo klientów się do mnie zgłasza, właśnie prosząc o Reiki, na przykład podczas egzaminu, prawda, żeby wyciszyć daną osobę, czy podczas lotu, żeby też, żeby tutaj ten lot przebiegł spokojnie. Reiki bardzo wycisza, balansuje energię. Jakie są, jakie są skutki uboczne? Skutkiem ubocznym, który spotkałam często u klientów, może być częste bieganie do toalety. Czasami mogą być takie objawy grypowe osoby, ale one mijają zazwyczaj. Wtedy pijemy dużo wody, wyrzucamy te toksyny, wyrzucamy y, tą energię. W zależności jak organizm jest człowieka zanieczyszczony, jeżeli ktoś ma bardzo zanieczyszczony ten organizm, energia działa w taki sposób. Jeżeli masz pytania dotyczące Reiki, napisz serdecznie, z przyjemnością pomogę, więc zapraszam Was serdecznie do kontaktu i dziękuję za wszystkie wiadomości, będę odpowiadała w trakcie. Pozdrawiam.